Dzień dobry moi drodzy, witamy Was z Białegostoku i tym razem mamy dla Was serię z tego miasta. Będziemy odwiedzać tutaj różne restauracje i na pierwszy rzut leci restauracja po Kuchennych Rewolucjach z 25 sezonu, a konkretnie jest to Trattoria Angelino Pasta i Wino.
Sprawdzimy, czy będzie smacznie, ile będą kosztować dania, no i ile zapłacimy za całą kolację, także nie możemy się doczekać.
Nie przedłużamy, zaczynamy!
Zaczynamy!
Dobrze, słuchajcie, jesteśmy w restauracji i jest tak mało miejsca, stoliki są tak blisko siebie, że będziemy mówić <laughs> bardzo cicho, żeby nikomu nie przeszkadzać. No i też widzicie na zdjęciach, jak wygląda ten lokal, no bo nie będziemy nagrywać ludzi, jak siedzą przy stolikach. No wystrój jest taki waniołki, bardzo specyficzny dla lokali po Kuchennych Rewolucjach, no ale nie będziemy tego ogrywać, sorki, no bo ludzie tutaj jedzą i chcą mieć jakąś prywatność, a już i tak budzimy sensację z kamerą. Na razie tyle, czekamy na nasze dania.
Siedzimy, siedzimy i ja mówię, dlaczego ja słyszę tutaj włoski język i oni puszczają tutaj włoskie radio i to jest genialne, bo robi taki klimacik, jakby się faktycznie było we Włoszech. Ale dobra, pokażemy wam menu i ono wygląda w ten sposób. Oczywiście są wszystkie pozycje pani Magdy Gessler, ale my zamówiliśmy sobie tylko tą aromatyczną zupę, ponieważ chcemy spróbować porównać to może troszeczkę do takiej tradycyjnej włoskiej kuchni. Więc jak widzicie, i wzięliśmy jeszcze tiramisu, ale to tiramisu też wzięliśmy ich tradycyjne, a nie z tą galaretką cytrynową, ponieważ pani nam podpowiedziała, że goście mówią, że tradycyjne tiramisu jest o wiele lepsze niż to wymyślone przez panią Magdę. Także tak wygląda nasz plan, czekamy na dania. Fajnie, że to włoskie radio, to jest sztos. Super, i włoskie pioseneczki. Fajnie.
Słuchajcie, pierwsza przystawka, czyli bruschetta podana z pesto, bazylią, no i oczywiście parmezanem. Tak wygląda, słuchajcie. Wygląda naprawdę ekstra. Co prawda jest podana tak inaczej niż we Włoszech. Mamy chyba focaccię, do tego tutaj tak podaną, dodatkowo takie kawałeczki. No ale próbujemy, bierzemy pierwsze. Jest taka, chrupiąca, bardzo chrupiąca. Uwaga, próbuję pierwsze. Bardzo dobre pesto. No i parmezan taki ostry, bardzo fajny smaku. Spróbuję też tej focacci. W sumie nie ma co za wiele mówić, bo to pesto jest idealne i smakuje jak we Włoszech. Ona smakuje z kolei jak pizza na takim grubym cieście włoska. Naprawdę. Rewelacja. Bardzo fajne danie jako przystawkę. Można się nim podzielić. My tak też zrobimy. Teraz Klaudia wam powie, czy jej też smakuje. Dla mnie top. Bardzo dobre.
Słuchajcie, ostry parmezan, świeże pesto i do tego bardzo chrupiąca bagietka. Bo tak naprawdę czego się spodziewać po bruschetcie? Właśnie tego, żeby była chrupiąca bagietka, bardzo miękkie, soczyste, to cały wierzch, który jest na niej, dodatki oraz żeby parmezan był właśnie taki ostry. Słuchajcie, no też tak jak uważam, tak jak Michał, że nie ma tam za wiele co gadać. Jestem bardziej ciekawa tej focacci, która jest podana tak dość interesująco, bo po prostu ma tutaj ciapnięte taki kleksy sosu pomidorowego. Widzimy tutaj świeże zioła włoskie, czyli bazylia, oregano, ale słone ciasto, bardzo dobre.
No smakuje jak pizza, prawda?
Mhm.
Mam jedno przemyślenie, że jest bardzo tłusta. Jest taka tłuściutka i jest wręcz spalona tutaj i to bardzo fajnie w tym działa, ponieważ ona chrupie. I jest taka bardzo chrupiąca, a mi w środek jest taki miękki, słony i do tego jeszcze ten sos pomidorowy i zioła. Petarda. Bardzo fajne, poprawne włoskie danie. Ja oczywiście musiałam zamówić zupę i jest to zupa, którą polecała pani Magda Gessler. Jest to zupa z podgrzybków i prawdziwków z dodatkiem świeżego rozmarynu, który widzimy tutaj, kwaśnej śmietany oraz bagietki z gorgonzolą. I słuchajcie, ja w ogóle na początku chciałam powiedzieć, że patrzcie, jaki sowity grzyb, po prostu, w który jest wbity rozmaryn, ale tych grzybów naprawdę nie żałują tutaj, bo tu mam ogromnego grzyba. Czekajcie, łowię dalej. No patrzcie, gdzie nie ruszę łyżką, to jest sowity wielki grzyb. Kwaśna śmietana jest zrobiona na zasadzie takiej chmurki, że ma być taka, wiecie, tak ciapnięta, ale ja sobie może zacznę od tej grzanki z gorgonzolą, która no po prostu aż się prosi, żeby oddać ją Michałowi. <laughs> Na 100%. Kojarzycie sucharki. Sucharki w takich niebieskich opakowaniach, to to smakuje jak sucharek. Uwielbiam taki chlebek. A ser gorgonzola jest taki cieplusi. Widać, że to było zrobione tuż przed podaniem, bo mam oczywiście zdjęcia, wiecie, tak dalej. Także bardzo fajne. Nawet mi smakuje, a ja nie jestem aż taka chlebkowa. No ale przejdźmy do meritum, czyli zupy. Nie wiem, czy od razu brać z grzybem, czy najpierw może spróbuję samą, że tak rzeknę, wodę. Próbuję. No pachnie mega grzybowo. Słona, trochę pieprzna i do tego bardzo mocno grzybowa. Super. Moim zdaniem nawet ta kwaśna śmietana trochę przeszkadza niż pomaga, ale dzięki temu ona też staje się w sumie bardziej wyrazista, bo gdyby była taka zwykła grzybowa, to byłaby taka aż mdła. Ale zobaczę jeszcze tego, no po prostu ilość grzybów mnie rozbroiła, a ten rozmaryn nie jest aż tak bardzo wyczuwalny, także spoko, bo ja w sumie nie przepadam za rozmarynem. On tak fajnie tutaj tylko tak sobie gdzieś tam wybija po drodze. Jeśli jesteście team grzyby, to koniecznie to zamówcie, bo jest przepyszne.
Zareklamowałaś tą grzankę, powiem ci. Aż się prosi. Sorry, słuchajcie, że takie kadry z bliska, no ale nie chcemy tutaj gościom przeszkadzać, więc trochę duże twarze są nasze w ekranie dzisiaj. No ale przeżyjecie. Ale grzybowe. Taka tłuściutka jest. Bardzo tłusty grzyb, tak bym powiedział. Taka strasznie tłusta i intensywna w smaku. Ten mocno czuć te grzyby, są takie bardzo wyraziste. Fajne połączenie z tą grzanką, ale wiecie, chleb, ja kocham chleb. Nie będę tym razem wyjadał Klaudii połowy. O, ale to nie jest takie proste, muszę ci po prostu ukraść tego grzybka. No, to jest dobre, bardzo dobre jest. Wydaje mi się, że siłą tego dania są po prostu składniki, które są mega świeże, bardzo tłuste. Nie wiem, czy każdemu by podpadło. Znaczy podpadło, w sensie, czy każdy by lubił takie dania. Bardzo tłuste, ale moim zdaniem składniki to jest top.
Ale ogólnie bardzo fajnie się złożyło, ponieważ Michał woli tą bruschettę, a ja wolę zupę, więc...
Oczywiście, ja zjem chleb, Klaudia zje zupę, słuchajcie, czy może być lepiej?
Dokładnie. Ale śmieszny widelec, taki wygięty.
<laughs> Że miałam taki... Co jest z tym widelcem nie tak? Słuchajcie, klasyk klasyków, nie trzeba przedstawiać tego dania, znamy je wszyscy doskonale. Jest to bolognese. Oj, słuchajcie, lata mi ten talerz. Widzimy tutaj bazylkę, którą sobie wezmę na bok, ale pięknie się komponuje z tym czerwonym sosem i parmezanem i makaronem. Właśnie z takim makaronem najczęściej jedliśmy bolognese we Włoszech. Doskonale wszyscy wiecie, jak to powinno smakować, czyli rozpływające się w ustach mięso, pomidorowy sos, dużo ziół włoskich, no i pomidor, który ma eksplodować. Także no cóż, ja próbuję, widzę, że paruje, świeżo zrobione, oby było dobre. Mi się we Włoszech właśnie podoba to, że każdy sos pomidorowy jest słodki. I jeśli byliście we Włoszech, to pewnie napiszcie mi w komentarzu, że tak, to jest prawda, że każdy sos jest taki po prostu, że z tych pomidorów, te pomidory są po prostu zupełnie inne i jest po prostu słodziutki. I to mięso jest aromatyczne. Do tego jest ostry parmezan, jest makaron al dente i słodki sos pomidorowy, i który gra razem z tymi przyprawami włoskimi, które, no wiecie, tu jest po prostu eksplozja smaków, bardzo dobra, ale wiem, że jadłam na pewno lepsze we Włoszech, ale to jest albo lepsze, na takim samym poziomie, że nie mam takiego ale jest dobra, jest bardzo, bardzo dobra, więc nie zawiedziecie się i to jest ważne, żeby się nie zawieść, a jest fajny parmezan, fajne mięsko i przede wszystkim słodziutkie, więc jeśli jesteście przyzwyczajeni do takiego polskiej wersji spaghetti po bolońsku, czyli my ten sos pomidorowy mamy taki trochę bardziej wytrawny, to tu będzie fajnie, bo się zaskoczycie, bo on jest faktycznie taki słodziutki.
Dobra, daj już. Już myślałem, że eksploduje, słuchajcie, zaraz. Jak nie spróbuję. Super. I to, co Klaudia powiedziała, 100% się zgadzam. Te pomidory tutaj robią największą robotę, są słodkie i one robią całe danie. Ale makaron w ogóle nie powiedziałaś, że makaron jest taki bardzo sprężysty i bardzo fajnie ugotowany. Nie jest on przygotowany, jest miękki, ale nie jest też al dente, jest taki w punkt, bym powiedział. No i bardzo dobre jest to mięso. Jest to mięso wołowe, jest bardzo smaczne. No składniki tutaj robią robotę. Smakuje mi. Bardzo fajne jest. No i ten parmezan, który jest nam znany z innych poprzednich dań. Super. No bardzo fajne. To, co Klaudia powiedziała, nie mogę nic więcej dodać, bo słodkie pomidory robią tutaj cały smak tego dania. Mogę powiedzieć oficjalnie, że to carbonara jest najbliżej Włoch, gdzie próbowaliśmy kiedykolwiek w Polsce. Naprawdę. Jest, spójrz, zwróćcie uwagę, jak to wygląda. Jest oblepione tutaj tym sosem cały makaron. Makaron też jest gotowany w punkt. Jest to spaghetti, więc ono jest takie leciutko al dente. Jeśli chodzi o mięso, no to jest to długo dojrzewająca wędlina. Tutaj macie jej nazwę.
Guanciale.
Nie powiem, nie wymówię jej, żeby nie zrobić wam tej przyjemności, żebyście mogli pisać, że źle wymawiam w komentarzach. Gunciala, gunciala, gunciale. Jak ona się nazywa? Guncila.
I gotta tell you, it was perfect. Perfect.
Ale jest bardzo dobre to danie. Jest naprawdę.
Rewelacja. I co jest fajne, tutaj widzicie na talerzu jest dużo pieprzu i czuć ten pieprz również z makaronem wymieszany, więc jest tak delikatnie ostrawy ten makaron. Bardzo fajne to jest. Super. Moim zdaniem najlepsze danie do tej pory, które tu jedliśmy. Bardzo fajna jest ta wędlina. Idealnie, nie, naprawdę, nie mam się do czego przyczepić. Wszystko jest po prostu w punkt 10 na 10.
Wiecie, znacie też carbonarkę. Carbonarka musi być prosta. Jajko, parmezan, pieprz i mięsko. I makaron. I to jest wszystko, więc nie tak jak my właśnie znamy takie spolszczone ze śmietanką i wiecie. To jest bardzo dobre. Oj, słuchajcie, jedyny minus tutaj to to, że to jest podane na tym talerzu i to cały czas jeździ. Słuchajcie, przepyszny makaron jest naprawdę bardzo dobry i ja bym porównała to do tego najlepszego carbonarkę, do najlepszej carbonary, którą jedliśmy we Włoszech, a jedliśmy ją w Mediolanie. Jest bardzo zbliżona, chociaż tamta była bardziej żółta. Nie wiem, czy wynikało to po prostu z ilości albo punkt, albo światło, albo były jakieś, nie wiem, inne żółtka.
Może kwestia światła.
Ale no, bardzo dobre. No Michał powiedział wszystko w sumie. Myślałam, że nie będzie lepsze od bolognese, bo ja w ogóle lubię bardziej pomidorowe smaki, a Michał takie serowe. Ale no, to jest 9,9 punktów w naszej uniwersalnej skali.
9? 10 na 10 dla mnie.
10 na 10? Czy jest perfekcyjny?
Perfekcyjnie.
No to jest perfekcyjne, słuchajcie, zajadamy.
Dobra, próbujemy deseru, słuchajcie. Wygląda super. Mamy biszkopta, słuchajcie. No i tiramisu. Spróbujemy. Może uda mi się tak ładnie, żeby wam pokazać te warstwy. Mówię do Klaudii, że nie mam siły na deser, ale jak już zanurzyłem łyżkę w nim, to mówię, ale delikatny. Super. Bardzo kremowy. Nie dostałem się do ciasta. Bardzo fajna jest ta posypka. Kakao. To jest kakao, czekolada, nie jestem pewien, bo bardziej mi tak, jakby mi takim Nesquikiem mi zajechało.
Może kawa?
Bardzo czekoladowe, bardzo fajna śmietanka, fajnej konsystencji, takiej nierozwalającej się, wręcz można powiedzieć, że jak lody. No i jest to bardzo słodki deser, ale super, delikatny, fajny.
Ja zanim spróbuję ten deser, to powiem tak. Dwie rzeczy mam do powiedzenia. Pierwsza, że my już jedliśmy najlepsze tiramisu po Kuchennych Rewolucjach pani Magdy Gessler i to była restauracja w Poznaniu.
Faktycznie.
Druga rzecz, że on jest tak zimny, że jakby nawet był w zamrażalniku trzymany, a nie w lodówce, bo bardzo zimny był ten kielich. Ale próbujemy i ja liczę na to, że mnie to powali tak samo jak tamto tiramisu i będziemy mieli, słuchajcie, wojnę tiramisu w Kuchennych Rewolucjach. Próbuję. Kurde, jeden zamówiliśmy, mówisz, tak?
Mhm.
Mało. <laughs> Nie, bardzo dobre. Bardzo dobre, bardzo czekoladowe. Do tego czuć troszeczkę kawy, no bo na tym polega tiramisu, że to jest deser kawowy taki. Jest bardzo aksamitny, delikatny i nie czuć lodówką. Powiedziałam to samo w tamtej Kuchennej Rewolucji, bo dla mnie to jest ważne, że jeżeli są zimne desery, to żeby nie pachniały lodówką, bo to jest najgorsze, co może być w deserze. Bardzo smaczne. Kurde, który wygrał? Nie ma, chyba jest remis.
Tak, remis.
Ja też te remisy cały czas ostatnio. Jeśli nie widzieliście podsumowania z naszych jedzeniowych podróży 2022, to tam też był remis niestety. A jeszcze biszkopta spróbuję. Mogłoby go nie być, bo To jest o wiele lepsze.
To ja mogę coś dopowiedzieć.
Mhm.
Powiedziałem Klaudii, że mogę coś opowiedzieć, żeby mi oddała kielich, żebym mógł dalej jeść.
Oż ty, naprawdę?
Chciałem powiedzieć, że mi bardzo smakuje. Jest super to tiramisu. No dla mnie to w Poznaniu było dużo, dużo lepsze.
Mhm.
Zapomniałem o tym deserze z Poznania. No i co, zaraz powiemy wam, ile kosztowała nas ta cała impreza.
A teraz podsumowanie. Ile zapłaciliśmy za całą kolację? Słuchajcie, za bruschettę, zupę grzybową, 2 makarony oraz tiramisu i 2 kawy zapłaciliśmy 173 zł. Czy tanio? No nie, <laughs> nie jest to tanio.
Tak, nie jest najtaniej, ale napiszcie nam w komentarzach. Jesteśmy ciekawi waszej opinii. Zostawiamy w sumie zawsze widzom do oceny. Wy ocencie, słuchajcie, czy to jest drogo, czy to jest tanio.
Tak.
My byśmy chcieli w tym roku, w tym sezonie, podczas ogrywania restauracji, przydzielać punktację.
Tak.
Stwierdziliśmy, że będziemy dodawać tutaj, wymyśliliśmy sobie skalę najbardziej uniwersalną, czyli od 1 do 10, ale będziemy dawać check-iny, czyli nasze znaczki z naszego loga Check In.
Tak.
I jak dla mnie ta restauracja zasługuje na 7 check-inów na 10.
No. Aha. 7.
No gdzie, umówmy się, że 10 to jest po prostu niebo w gębie.
To ja się z tym zgodzę. To jest... Tak, to nie było aż nieba w gębie, ale dla mnie ma 8 check-inów.
Okej, Klaudia 8 check-inów, dla mnie 7. Napiszcie, co wy sądzicie.
Czy byliście tutaj?
Tak, czy byliście? Jeśli nie byliście, to zachęcam was do odwiedzenia. No i pamiętajcie, żeby zostawić komentarz. Napiszcie nam dzisiaj Włochy. No i co myślicie o tej restauracji. No i do zobaczenia albo w podróży.
Albo w restauracji.
Cześć.
Cześć. Ja nie jestem objedzona. Ja jestem obżarta.
Tak? Aż tak?
Tak, jestem obżarta, więc trzeba albo to wyleżeć, albo wychodzić, więc wychodzimy to.
Tak. Tak.
Wy też chodźcie.
Tak.